Cześć, tutaj Paulina z Mniej Marnuj. Cieszę się, że chcesz marnować, a w sumie mniej <laughs> marnować razem ze mną. Zapraszam Cię na kolejny filmik. Nasz dzisiejszy temat to, a w sumie pytanie do Was. Jak mailami zwiększamy efekt cieplarniany? Teraz zastanowicie się, co ona takiego gada i tak naprawdę co jej odbiło. Przecież jak mailami ja mogę zwiększać efekt cieplarniany? To przecież tam mięso, ten plastik, ta produkcja, ten konsumpcjonizm. No ale jak mailami, no? Hello, przecież tak naprawdę no nie wykorzystuję papieru, nie wysyłam, więc nie wycinam lasów. Ale no niestety muszę Cię zmartwić. Tak. Twój mail, Twoja każda wiadomość do psia psi, Twoje każde zdjęcie do znajomych, Twoje każdy opublikowany post, no mój również, więc nasz, może zmieńmy to na nasz. Każdy opublikowany filmik, każdy opublikowany stories, wszystko zwiększa efekt cieplarniany. Nie tak bardzo jak wysyłanie każdego listu, ale zwiększa. Będę się posiłkowała danymi, które mam tuż poniżej kamery, więc czekajcie. Wszystko rozchodzi się od CO2, czyli o ten nieszczęsny dwutlenek węgla. Według raportu Clicking Clean, opublikowanego już w sumie 4 lata temu, dokładnie w sumie 4 lata temu, odkąd to kręcę, przez Greenpeace, sektor informatyczny na dzień dzisiejszy generuje 7% całego światowego efektu cieplarnianego rocznie. W 2040, czyli w sumie już za mniej niż 20 lat, będzie to aż 14%. Dlaczego? No bo to nie tylko nasze maile, o których zaraz Wam powiem, nasze wiadomości, ale też sprzęt informatyczny, cała infrastruktura informatyczna, wszystkie serwery i wszystkie te małe urządzonka, którymi się posługujemy na co dzień i które wymieniamy coraz częściej, i te wszystkie gadżety, których używamy i o które upgrade'ujemy nasze urządzenia, no to wszystko należy do sektora informatycznego. I właśnie wszystkie te nasze działania, a przede wszystkim te maile, o których chcę Wam dzisiaj powiedzieć, i te wiadomości, generują ślad węglowy. Czym jest ślad węglowy? Ślad węglowy jest Tak całą drogą albo tym, co wszystkimi gazami cieplarnianymi, które sumą ich w sumie, sumą, tak powiedzmy po matematycznemu, jest sumą gazów cieplarnianych, które ten proces, w tym przypadku wysyłanie tego maila, czy tej wiadomości, czy tego SMS-a, generuje na całej drodze, czyli od początku tego naszego kliknięcia albo nawet kupienia tego urządzenia, aż po to, jak znajdzie się u drugiej osoby. No i gazy cieplarniane kojarzy nam się, albo powinno przynajmniej kojarzyć się z dwutlenkiem węgla, no bo tak, gazy cieplarnianego, którego jest więcej na świecie, to para wodna, no ale nawet widząc po kolorze, jaki emituje spalanie różnych rzeczy dziwnych i w przemyśle, kiedy jesteśmy obok fabryk, a to jak para wodna wydobywa się z naszego czajnika, no to widzicie tą różnicę w dobrym i złym gazie cieplarnianym, mimo to, że tej pary wodnej jest na świecie więcej. Ale powracamy do głównego tematu, czyli jak wy, jak ja, jak my wszyscy generujemy i zwiększamy efekt cieplarniany przez wysyłanie maili w pracy, w domu, przez prywatne, przez służbowe komputery, SMS-y i wszystkie wiadomości w internecie. No to każda nasza wiadomość w spamie to 0,3 grama dwutlenku węgla. Każda nasza standardowa wiadomość, czyli pozaspamowa, to 4 gramy dwutlenku węgla. Długa wiadomość wraz z załącznikami, które coraz częściej wysyłamy, no bo często wiadomości są krótkie, a załączniki są przydługawe, to aż 50 gram CO2. Czyli przeliczając sobie, przechowywanie około 50 maili to odpowiednik emisji dwutlenku węgla lampki LED świecącej przez godzinę. Telefon komórkowy, a tak naprawdę jego ładowanie, to 241 maili. I tyle samo, co spędzenie godziny na Netflixie. Jest tu jeszcze jedna ciekawostka, bo 1026 niepotrzebnych maili, czyli plus minus, no dobra, nie będę tego przeliczała na rozmiar, ile ma plus minus jeden mail, ale 1026 maili, czyli no nie ukrywam, że tak 3 razy to, do czego plus minus dochodzę przed usunięciem maili w mojej skrzynce, co oczywiście zmieniam, jak już jestem tego świadoma, to tyle samo dwutlenku węgla, to przejechanie 1 kilometra. No to teraz sobie pomyślmy.
Ile mamy skrzynek odbiorczych? Ile w naszym budynku, w naszej klatce, w naszym domu osób ma skrzynek odbiorczych, skrzynek e-mail, adresów mailowych? No każdy z nas przynajmniej ma dwa. Ten jeden taki poważny, albo w sumie trzy. Ten jeden w pracy, jeden taki poważny i jeden taki spamerski, na które zapisujemy wszystkie newslettery. Więc każdy z nas tymi tysiącoma mailami, w każdej tej skrzynce, czyli tymi 3000, generuje 3 kilometry tak trasy przejechanej samochodem. Czyli tego CO2, który w tym samym momencie generuje. Więc do czego Was zachęcam? Sprzątajcie tak jak sprzątacie chatę, sprzątacie też telefon, bo nie ma już wystarczającej pamięci, czy też pulpit, żeby w miarę było da się ogarnąć, to też posprzątajcie swoje skrzynki odbiorcze w pracy, tą prywatną i tą spamerską, albo i przede wszystkim tą spamerską, na którą zbieracie wszystkie, wszystkie oferty. Zostańcie tylko w tych newsletterach, w których chcecie być. No i właśnie, a propos newsletterów, to na pewno będziecie chcieli być w tym, w których pojawi się niedługo na Mniej Marnuj, bo tam będzie jeszcze więcej ciekawych informacji, treści i ciekawostek. Więc stay tuned, bo niedługo newsletter i też niedługo filmiki na tym kanale. Obserwuj profil Mniej Marnuj na Instagramie, na fejsie. Niedługo też zapisz się do newslettera. Nie zapomnij o tym, żeby zrobić coś dobrego dla siebie w tym 2021 roku i zakupić pewne kosmetyczne, naturalne nowości na mniejmarnuj.pl. No i co? Widzimy się w następnym filmiku.